Widzowie, dzisiaj mamy do czynienia z takim czymś. Takie gówno jakieś. Mów- Mówię wam, ty, wy tego nie widzicie, ale to ma takie duże żądło, że to ma żądło większe niż osza, niż szerszeń, niż pszczoła, niż bąk, niż wszystko. Patrzcie. Widzicie to małe coś? To żądło. To takie coś. Coś. I dzisiaj będziemy to próbować zabić. Chodź, Filip. Filip się przywita.
Cześć.
I Filip, trzymaj. I nagrywaj to. Ja go dzisiaj, ja dzisiaj go spróbuję zabić chusteczką. Ale poczekajcie, pójdę po dwie. To jest groźna akcja, bo jak urządli, to może boleć.
Ej.
Nagrywaj. Tu, widzisz?
Ze schodów będę.
Nie, nie, po, na poduszkę.
Będzie najlepsze.
Nie, chodź tu.
Nie, ze schodów.
Nagrywać, widać? Dobra. Gdzie to?
Uciekła.
Uch, to jest to, uważaj! Gdzie tu jest?
O.
Czekaj, nagrywaj. Nie, nie, nie nagrywaj. Widzowie, to było dziwne. On uciekł, akurat chciałem go zabić, ale uciekł. Kurde, on jest w tym pokoju. Nie chcę być użądlony przez niego. On jest pod tymi ubraniami. Co to jest? On jest pod tymi ubraniami. To jest, to jest takie mocne, takie ma żądło duże. Ej, ryzykuję. Może mnie urządlić. Nie wiem jak to... Filip! Chodź na chwilę! Będziesz mi nagrywać! Widzowie, dobra. Odsuwam to. Jeden, dwa. O, o, spadło. I chyba jest pod tym. Trzy. Czy pod tym? Nie, tu nic nie ma. Chyba pod tym. Nie, nie ma go. Gdzie on jest? Czekajcie. Widzowie, nie mam o co kaman. Nie wiem o co kaman, ale idziemy nagrywać z dworu. Chciałam wam pokazać, jak go zabiję. Nie ma go.
Oj, chyba jest na górze.
Nie, bo on, to była zamknięta szyba. Chodź. To widzowie, idziemy trochę pokopać. Okej, widzowie. Biorę piłeczkę. Nie, tą biorę piłeczkę. I będziemy podawać sobie. No dobra. Dobra, sobie podajemy. Filip, podaję ci.
Uuu.
Nie osi jeszcze, nie?
To fajnie. A idź bardziej z tej strony. Idź bardziej z tej, z prawej strony. No dawaj, podaj. Ja będę przyjmować jakoś z tabletem.
A mo mogę górę?
To, cze- to no dobra. Dobra, widzowie, taka kamerka może być. Będziemy podawać górą. Podawaj mi na Roberto Carlos. Widzowie, patrzcie, co ja zrobię. Podawaj mi tam na Ronaldo tego innego, albo na tam Roberto Carlos. Górą! Patrzcie, widzowie, na to. Ale to nie, to tego nie widzieliście, widzowie. Podawaj mi bardziej po tej stronie, bo kamerka jest w tą stronę. Ła! Widzieliście? Dobra, widzowie, patrzcie na to. Patrzcie na to! Z lewej! Na pole wywaliłem. Zaraz wracam. Time out, krótka przerwa. Dobra, widzowie, już jestem. Te pole jest takie duże i takie tam są zarośle. I, i ta, na końcu, kiedy będzie czternasta minuta, pokażemy wam niespodziankę. A my strzelamy dalej. Dawaj, na Roberto Carlos, a czy tam na Ronaldo.
Na Ronaldo to na Cristiano.
Ale nie na Cristiano. Na, ałaj! Ale mnie noga boli. Chłopie, coś pan zrobił. Ona jest w szoku. Ale źle walnąłem. Roberto ten inny, ten ka... Nie, ten Ronaldo inny.
Carlos?
Nie, ten inny.
Ronaldinho?
Patrzcie! Ła!
Ronaldinho?
Nie.
To jaki?
Nie zrozumiesz. Dobra.
Carlos?
Może? Nie.
To co?
No taki inny. Ronaldo numer jeden.
No Ronaldinho.
Nie Ronaldinho, no Ronaldo.
To nie. No Ronaldo.
Ale nie Cristiano.
No to ja.
Jeszcze był taki pierwszy.
A.
Ten z Brazylii.
A, ten.
Ten Zidane, nie tam, nie wiem.
To nie jest Zidane.
Patrzcie, widzowie, na to. Ałaj! Ałaj! Znowu na nogę.
Naprawdę cię to boli?
Co?
Naprawdę to cię boli?
No ale nie wiesz jak to bo, mocno. Ba, ta piłka uderza i ja walę, walę w trawę. Jakby ty walnąłeś, to by cię bardzo bolało. To boli, naprawdę, bo w trawę walę. Patrzcie widzowie na to. Dawaj! Patrzcie widzowie na to. Uczcie się. Pam, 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 pam!
O, jak rozwalić haba?
Uhuhu.
Idealny
Widzowie, wy tego nie widzieliście, ale walnąłem. Pokażę wam. Walnąłem ten słupek tutaj i odbiło się i poleciało tutaj.
Tutaj walę.
Perfekcyjnie. Podaj! Patrzcie widzowie na to.
O, już myślałam, że to jest
O matko! Ja patrzę teraz widzowie przez kamerkę, dlatego tak. Uuu. Uuu, baby, baby. O matko, nie widzę piłki. Bo ja, ja patrzę przez kamerkę przez tablet, a nie przez normalną. Uuu, pa, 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 pa. Jesteś na YouTubie popularny!
Naprawdę?
Bo cię nagrywam! Jesteś popularny.
Widzę.
Co?
Ty nie masz...
I tu szczuwa.
Nie masz zbyt dużo like albo...
Lajków nie zbieram, ja, ja subskrypcje zbieram.
Albo obserwacji. A.
Szczuba. Uga buga. Dobra widzowie, to wam zaraz wracam. Dobra widzowie, już dawaj! Pam, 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 pam. Dawaj.
Dobra. Na razie nie podam.
Laga na lewego. I
Na razie nie podam.
to było z lewej. Dawaj wrzutka! Pole karne, na główkę.
Kurde, nie udało.
Nie udało się, to ja ci zrobię. Widzicie?
Dobra.
Pam, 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 pam. Czarna pantera. Patrzcie widzowie, jaka wrzutka w pole karne. O, za wysoko.
To się...
Za wysoko i za mocno. Uuu. Nasionko, nasionko, nasionko.
Wojtek!
<laughs> Dawaj! Na główkę.
Idealnie!
O, odbiłem. Nie!
A nagrywałeś?
Dobrze. Tak.
To fajnie.
Ale nie wiem, czy mnie widziało chyba. No, widziało mnie.
Ej, dobra, na główkę już nie walimy, bo mnie głowa boli. Ałaja. A piłka jest taka twarda. Widzowie, dotknijcie ją sobie, patrzcie. No tu wam pokazuję. Dotknijcie tą piłkę. No, dotknijcie, nie bójcie się. Wiecie, jaka ona jest twarda? No ja mogę się nawet dotknąć. No. Było na, na nagraniu, jak walnąłem w głowę mocno.
A.
Dawaj.
A już jest, jeszcze jest nagranie?
No jeszcze się nagrywa, ale spra... No i dawaj. Już nie, dawaj. Oshi! Ej, ustaw mi butelkę Oshi i będę musiał trafić.
Dobra.
Wy tego widzicie, wy tego widzi, możecie nie widzieć, ale ustaw gdzieś tam, na kaf- tam gdzieś na trawie ustaw, Oshi. O, helikopter! Patrzcie widzowie, patrzcie, patrzcie na to. Ja muszę to nagrać. Helikopter! Ale dźwięk żeż! Helikopter!
Dobra, trafi!
Czekaj, szpitalny!
Dawaj na owce!
Panie pilocie, w dziurę samolocie! Jak mama mróweczka. Mróweczki atakują na niebie. Piłka! El Primo! Gdzie ty? Piłkę! I Messi! Messi kopnął piłkę. Gdzie ona jest?
Dawaj, no tak,
Czekaj! Widzowie. Będę trafiać Oshi. Ustawię wam kamerkę. Tam jest taki Oshi przed wami. I będę wtrafiać. Widzicie to? Będziecie się widzieć. Tam jest takie Oshi i będę w to wtrafiać. Aj! <laughs> To będziesz mi podawać?
Prawie.
Co? No ale czas tak leci. Za dużo czasu poświęcę na to. Widzowie, zostańcie do końca, bo będzie niespodzianka w ostatniej minucie.
Ej, właśnie niespodziankę musisz jeszcze pokazać.
A to jeszcze mamy dwie minuty.
Dobra.
Dwie minuty i trzydzieści sekund. Dobra, widzowie, tam jest Oshi?
Będę bronił.
Nie, nie broń. Muszę trafić. Spróbuję szczupa! Nie.
No dawaj. Teraz.
Może teraz?
Spróbuj teraz. Normalnie, jakoś celnie, podanie.
Próbuję celnie, to jest trudne. Widzowie, jeszcze dwie minuty i niespodzianka.
Mogę ja spróbować? Mogę spróbować?
No ale to jest trudne.
Na pewno?
Ja muszę, muszę walnąć z całej siły, żeby wytrafiło, bo jak walnię z całej siły, to piłka nie skręca.
A.
Ja jednak skręcam.
No ale to teraz górą było.
A mogę raz, mogę spróbować dwa razy? Na koniec.
Nie wiem.
Ja mam plan jak to zrobić. Ale może się nie udać.
No nie! Widzowie, to już było, dotknęło, nie dotknęło, ale gdyby, gdyby y, y, nie było, nie byłoby w, gór, w górze, to by było.
Nie, prawie.
Może stąd?
Ile mam? Może tak
Yeah!
Ale bliżej podszłeś. Ale podeszłeś bliżej. Mogę teraz ja.
Podeszłem bliżej, ale tak jest. Czekaj, ile czasu jeszcze?
Dobra.
Masz jeszcze minutę.
Dobra. A tam to, na, ta, na tego kruka ile będzie?
Minuta, masz jeszcze pięćdziesiąt sekund. Strzelaj!
Czekaj, trafię? Nie!
A ty strzelałeś stąd.
No ja stąd strzelam.
Masz jeszcze czterdzieści sekund. I nagrywamy niespodziankę. Patrz, patrz, patrz.
Co ty robisz?
<laughs> Dawaj, traf skąd ja! Jeszcze bliżej.
No stąd byłeś chyba.
Stąd? Nie ma. Jeszcze dziesięć sekund. Szybko! Strzelaj od razu! Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ja nie chcę.
Dobra widzowie, pokażę wam tą niespodziankę. Ale trochę potrwa. Dobra widzowie. Niespodzianka. Idziemy w pole. W tym polu jest niespodzianka. Niespodzianka dla osób ptakowych. Dla osób ptakowych. Ten, kto nie lubi ptaków, proszę nie oglądać o trzeciej w nocy. Dobra. Widzicie, pamiętacie jak, jak mówiłem? W te pole mi wpadła piłka i patrz, ja tu jestem i dotąd mi dorasta, do nóg. Dotąd, ale idziemy. Pokażę tą niespodziankę, tylko znajdę. Dobra, widzowie, mam to. Tyn, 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 niespodzianka. Zdechła wrona. Czy kruk? Obrzydliwe. Co? Pies? O, tutaj pokażę wam tego kruka. I przez te pole musi... Ta, tak jest długie pole. I to pa!